No więc tak, musi być jeszcze jeden odcinek, no bo sami widzieliście w poprzednim, że zabrakło mi nakrętek w tych szynach. Więc ja może to otworzę, żeby wam pokazać, o co tutaj tak naprawdę chodzi. O. Zobaczcie, tutaj mamy te szyny, tak. No i tych nakrętek jest za mało, żeby wszystkie urządzenia przykręcić. Nie wiem, dlaczego oryginalnie jest ich tutaj czternaście, a ja policzyłem, że musiałoby być po dwadzieścia, tak? Jeżeli to jest skrzynia wysokości dziesięć U, czyli zmieści nam się tutaj dziesięć urządzeń wysokości jeden U, no to potrzebujemy dwadzieścia nakrętek, a fabryka dała czternaście. No cóż, i z drugiej strony tutaj odkręciłem już tą szynę, widzicie, ona tak wygląda, nie? To jest, czekajcie, jak to jest tutaj montowane? Tak, nie? W ten sposób, w ten sposób to tutaj przychodzi, no tak jak z tej strony. I po wyjęciu tej szyny, dopiero po jej wyciągnięciu można te nakrętki tutaj bokiem, widzicie, wysypać. I teraz tak, to są oryginalne nakrętki, które tutaj były. czternaście sztuk. I one są wysokości cztery przecinek dziewięć milimetra, tak? Niecałe pięć milimetrów. I popatrzcie, bo nie wiem czy, no wiecie, no, no dla mnie to jest oczywiste, ale może niektórzy nie wiedzą, może ktoś nie zwracał uwagi. Zobaczcie, w tej szynie jest również taka gumowa, no nie uszczelka, ale po prostu taki gumowy pasek przez całą tą szynę. Ostrość, co z tą ostrością? Przez całą długość tej szyny jest taki gumowy pasek tam wstawiony na dnie. I jego zadaniem jest trzymanie tych nakrętek, że po prostu jak ta szyna będzie w pionie, to żeby te nakrętki nie spadały, żeby można było je sobie ustawić jak się chce i wtedy przykładamy urządzenie, przykręcamy i pasuje. No ale zobaczcie, że jednak chyba nie spełnia to swojego <laughs> zadania, no bo te nakrętki spadają, tak? Spadają, no bo to nie jest do takich nakrętek. Ja zupełnie nie rozumiem, dlaczego producent to w-, zrobił w ten sposób. Yy, popatrzcie, te nakrętki, jak ja tutaj wpuszczę nakrętkę tak, jak ona tutaj była, nie? One tutaj były w ten sposób, nie? To zobaczcie, że ta nakrętka, ona nam tutaj wpadnie. O, widzicie? I ta gumka tutaj w ogóle tej nakrętki nie hamuje. No bo ta nakrętka jest za niska. Tak? O, zobaczcie. W ogóle nie hamuje tej nakrętki. No bo po prostu te nakrętki muszą być wyższe, tak? Czy grubsze, jak wolicie. No, także tutaj są te stare, które tutaj były w tej szynie. No a ja już kupiłem nowe.
No i tutaj mam teraz te nowe, ponieważ pomierzyłem sobie to wszystko najpierw suwmiarką. No i tak jak mówiłem, tamte mają cztery przecinek dziewięć milimetra, czyli takie no niecałe pięć, a te mają osiem milimetrów. Te mają osiem milimetrów. Jeszcze zanim je kupiłem, to znalazłem jedną taką tutaj w starych gdzieś po prostu miałem w pudełeczku. I zobaczcie, ona się tutaj trzyma elegancko. No to jest jakaś tam stara, ale też taka ośmiomilimetrowa. I tutaj widać, że ta gumka przylega do tej nakrętki na tyle, że zobaczcie, ona się nie przesuwa, nie przemieszcza się. I o to właśnie chodzi. Także będziemy montować tamte nowe. Właśnie te. Zamówiłem sobie dziewięćdziesiąt sztuk, no bo policzyłem, wiecie, do jednej skrzyni mamy dwie listwy. W każdą listwę po dwadzieścia, więc na jedną skrzynię wychodzi czterdzieści sztuk, na drugą skrzynię też czterdzieści sztuk. No to potrzebujemy osiemdziesiąt takich nakrętek. Wziąłem jedną paczkę więcej, czyli mam dziewięćdziesiąt. Zostawię sobie, może mi się przydadzą jeszcze do czegoś, a może gdzieś za chwilę, nie wiem, może zgubię gdzieś jedną albo coś i, i by mi brakowało, a tak mam przynajmniej dziesięć w zapasie, więc, więc coś takiego będę tutaj montował. I jeszcze ciekawostka taka, że to są nierdzewki. To są nierdzewki, więc z nimi nie stanie się tutaj taka sytuacja, że będą brzydkie, pordzewiałe, bo one, one zawsze będą takie, no bo, no bo są po prostu nierdzewne, więc one nam tutaj nie zardzewieją. Także no coś takiego zaraz tutaj będę montował.
Jedna listwa gotowa, dwadzieścia nakrętek zainstalowane. Założę ją z powrotem tam do skrzyni, wykręcę drugą, no i tak po kolei w każdą trzeba będzie załadować dwadzieścia nowych nakrętek. O, i teraz zobaczcie nakrętki, jak ustawimy pionowo, to one nie spadają, a jak chcemy je sobie przesunąć, bo mamy jakiś inny sprzęt, no to śrubokrętem można je sobie łatwo przesuwać. Tak? Teraz jest git.
No i co? Elegancko. Nówki, nierdzewki i w dodatku trzymają się tak jak należy. Także no teraz dopiero jest tak, jak powinno być. I jest odpowiednia ilość przede wszystkim. Także no jedna skrzynia gotowa, no to teraz tą drugą. No muszę znowu powyciągać ten sprzęt i tą drugą skrzynię zrobić tak samo.
No i dobra, wszystko przygotowane, listwy już wstawione, odpowiednia ilość nakrętek, nakrętki nierdzewki, tak jak mówiłem, wszystko jest gotowe, także można będzie już montować sprzęt.
No i dobra, gotowe. Sprzęcik przykręcony i zobaczcie, jeszcze jest miejsce na raz, dwa, trzy, cztery urządzenia, tak? Wszystko się zgadza, bo mamy y, skrzynkę dziesięć U, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i jeszcze cztery miejsca wolne. Tutaj też raz, dwa, trzy, cztery. Także tym razem nie brakuje nakrętek, a w dodatku są nierdzewne, także fajnie to wygląda. No i okej, dobra, no to gotowe. Tyle co było, to już jest gotowe. Właściwie nawet więcej, bo już przykręcone wszystkie urządzenia, a wtedy to ostatnie było luźne. Więc to już jest zrobione. Teraz mogę założyć w końcu tą listwę. Tak, ja już ją tutaj przymierzałem, widzieliście w poprzednim filmie, a teraz mogę ją nawet przykręcić. Listwę dam na samej górze, więc muszę was odstawić znowu na statyw, bo no muszę mieć dwie ręce wolne. No, to teraz to jest dokładnie tak, jak miało być od początku. Dobra. No nic, to co? Zamykam tą skrzynię. I to by było tyle na dziś, no bo co w sumie więcej miałbym wam pokazać. No tu jeszcze trzeba tylko wyłapać te wtyczki z tyłu i powkładać je tutaj, nie? No ale to już, to już chyba każdy wie, o co chodzi, więc tego nie będę pokazywał, nie będę przedłużał, także trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!